Witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się GhostTrace i wracamy do Green Hell. Green Hell, Green Hell, Green Hell. Ło, co ostatnio się działo, to... to masakra. Odkryli, odkryliśmy, że nasz główny bohater stworzył wirusa jakiegoś, który zabił ponad sto pięćdziesiąt milionów ludzi w Brazylii, ale i żeby wynaleźć właśnie lek dla naszej chorej żony na raka. Teraz właśnie zmierzamy do wioski tubylczej, tej głównej wioski, do której poszła Mia, w której my potem uciekaliśmy, tylko jak tam zejść na dół, gdzieś tu naokoło. Mam nadzieję, że nie wyskoczą zaraz na mnie jakieś właśnie ziomki kanibale i mnie nie będą chciały zjeść, bo ja nie chcę tak skończyć. Na szczęście sobie tam zapisałem i jest wszystko ok. No dobra, zobaczymy, może nawet w tym odcinku uda się skończyć grę, chociaż wątpię, żeby była taka krótka. Dobra, Damian. O, czekajcie. Stan psychiczny. Nie, gdzie jest ta? Pijawka się mnie jakaś czepiła. Ło, nawet nie jedna. Ble. Poszła. Dobra. Jest. Mhm, okej. Ej, serio, gdzie ja mam tu zejść? Discord, proszę cię. Cicho bądź. O, o, tu jest zejście. Zapominam zawsze wyłączyć Discorda podczas nagrywania. A, to takie małe przeoczenie. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Chociaż prawdopodobnie nie słychać tego pidiu. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. No kurde. Ile można iść do, do zasranej wioski? <laughs> Tu coś jest. Misa kokosowa pusto. Jakaś tratwa. Okej. O, tu jest to czółenko? Czy to co to? Tu chyba sobie chodzą tapirki. Okej. Czyli idę chyba w dobrym kierunku. No i tu powinno być jest. Oto główna wioska. Ciekawe co tam... Co tam zobaczymy.
Okej, pełno bananów. Spoko. W sumie sobie wezmę kilka na... Jeżeli podróż miałaby się szybko nie skończyć. Ej, w ogóle nie pada, nie? Jak na złość lało czasami. A teraz nie leje w ogóle. Dobra, jestem przy głównej jakiejś wiosce.
Mia? Mia, where are you? Mia, say something!
He, tylko patyczek się gibie. Aha. Okej. O nie, znowu będę miał zwidy. Nie mówcie. Znowu odkryję, nie wiem. Z tej wioski wyzywała mnie Mija, ale nikogo tu kurwa nie ma. Nawet jednego człowieka plemienia. No ciekawe, no jak wynalazłeś wirusa, kurde, to i wszystkich zabiło, nie? Jest za to kolejny rytualna misa, nie no, chyba nic innego nie pozostało jak kolejna porcja. <laughs> Ja pierdzielę. Serio, ten gość się tak najara podczas tej podróży, że chyba pod, podczas żadnej podróży się tak nie najarał jak właśnie pod tej, podczas tej. Jakieś liście palmy? Ej, serio? Nic tu nie ma? Że tego człowieka? Gdzie są wszyscy? Ja myślałem, że tu, kurde... O, nieznana bulwa zepsuta. Ja myślałem właśnie, że liście figowca, kłoda. Ja myślałem, że z tymi ludźmi, z tubylcami będę walczył. Kurczę, że jakieś będą problemy, jak The Forest z tymi, e, z tymi, z tymi, mm, no, jak oni się tam, e, z tymi mutantami, co z naukowcy, a tu. Okej. Może być i tak. Możemy całą, całą grę, całą grę pić cudowne lekarstwo. Okej. Tworzymy ognisko. O nie, nie mam kijków. Momencik, ja to zaraz ogarnę. Starczy wziąć kłodę. Kłodę porąbać na to, to na to. Już mamy wystarczająco. Nie chcę tego. Nie chcę tej dechy. Ej, ja sobie porąbę trochę więcej tego. Porąbałem na małe patyczki. Oj, oj, oj.
I tą kłodę też sobie porąbię. Nie wiadomo, czego te kijki mogą się przydać potem. Mamy żar. Ja mam jeszcze jakieś suche liście? Mam tylko jedne. Trzeba sobie narąbać na zapas. Jakbym jeszcze w jakieś przygody miał iść. Okej. Użyj. Jedziemy w cudowną przygodę. Znowu jedziemy w odlot. Ile, czekajcie? Ile już tego wychlałem? Raz. To jest czwarta chyba. Kupiłem już cztery magiczne zupki. Na całe życie powinno wystarczyć. Serio. Takie rzeczy się widzi po tej zupce, że...
You're gonna miss them again.
O nie, znowu.
Mia, where are you?
You'll stay here with me again. Is that what you want?
Jeszcze się zastanawiam, okej? Jeszcze nie wiem, czy chcę z tobą zostać.
No, no, not again.
Znowu Thanos, no kurde. Thanos, dlaczego? Avengersi cię nie pokonali.
Just tell me what happened.
Dlaczego jest tak ciemno? Raz jasno, raz ciemno. Ej, serio. Gra się zepsuła? A nie jest.
You cured me. You gave me back hope. I could taste and smell again.
O!
I could eat without throwing up. Those were the best six months of my life. And you were by my side the whole time.
To spoko, nie? Flashbacki?
But Jake, I feel it coming back. I'm afraid of it.
Tak, i dobrze.
I lived, but felt dead. I can't go through all that again.
O, chyba kaszlała krwią.
I can feel the same grip on my throat. I, I can't swallow or breathe. Seconds stretch into hours, and, and, and I'm just waiting. I'm just waiting to die.
Przerąbane.
Every patient of Emolicore became a walking time bomb. Everyone was infected. Everyone. Even you. You left me here. You left me alone to die.
No jak cię zostawiłem? Polazłem po lek.
You wanted to save me again, but what will the price be this time, Jake? What will you sacrifice this time?
Ja pierdzielę.
What the? What happened here?
Everything we do makes the tribe suffer.
Oh my god. Is that because of my book?
It's easier not to remember, isn't it? Do you even remember how you got here?
Of course I do. By boat. With you. We put up a tent and...
I właśnie co się stało?
Are you sure?
I... I don't understand.
How long have you been here?
No, z kalendarzyka wynika, że trzydzieści jeden dni.
I... Mia... You know I can't remember. Just tell me.
E! To zgasił słońce. Czy tam księżyc. O M G. Co się dzieje? Halo? Ciemno jest. Znowu. Dlaczego? Ech. Będę trzymał W. Może gdzieś dojdę. Ej, serio. Nie mówcie, że gra się zepsuła. No, muzyka jest. Okej, teraz działa. Wcześniej coś się zepsuło. Teraz działa.
Weeks Last. You were certain you would find the cure.
A, to ten namiot.
Everyone lost hope. Time went by. You were all alone. How long can you survive on your own?
Długo.
How long can you live with the deaths of millions on your conscience?
Tego to ja nie wiem. Tego ci nie powiem.
Maybe it'd be easier to just push it all away. Forget. Start again.
Aha, czyli po prostu mówisz mi, że zwariowałem. Okej. Czyli nasz główny bohater sfiksował.
Jake? Please answer, Jake. I need you here, Jake. Please. I... I need you to do this for me. Please. Please, I can't. I can't stand it.
Coraz większe mam what takie what the fuck. Mia Higgins. Pach. O lol.
Mia? Are you? What happened?
O co się stało? Ma niewydolność płuc, idioto.
You didn't listen, did you?
I... I don't understand.
No, <laughs> ja pierdzielę.
Why are you here?
I told you already. I begged you to end it, but you didn't listen.
Jest chora na raka, albo jeszcze gorzej na tego wirusa.
You never do. Was it worth it? Did you get what you wanted?
O, nie mam lekarstwa.
I... I really don't know.
Then come. I'm waiting for you.
Jak na mnie czekasz?
Co? What the fuck?
Mia? At last!
You found me. Isn't that what you wanted?
What?
Can you feel him watching?
What the fuck?
Co jest kurwa mać?
Just calm down.
<laughs> O, Mia.
Nothing else mattered. And even though you don't want to remember, you didn't stay at the airstrip.
I wish I could. I swear. Please, let's get back to the airstrip. Where are you?
Fuck. Jak w Batmanie. Ja se to kliknę i będzie dobrze. Ej, przestańcie tak robić, nie?
Where I've been all along?
God damn it, if I lose you, then everything here was for nothing. You can't save her!
Wow.
You killed them.
Nie, nie zrobiłem tego.
Look at them. Look at all the people you killed.
I will fix all of this.
How many times have you failed? Jake, give up. Please, just give up.
Just give up.
Go away!
Ja się nie poddam, mam was gdzieś.
No, no, please stop.
How many times have you been here?
I said stop.
How many times have you tried?
Stop it!
You can't save me. There is no one you can save. You can't even save yourself.
Oh, that hurts, doesn't it?
Leave me alone!
Just the way you left her? Alone in the hospital, waiting to die.
No, no.
She begged you for mercy, and you left her!
Ja cię.
I wanted to fix this!
Will you?
What the fuck?
You can't fix it!
Yes, I'll find the cure. Just give me another chance.
There is no cure!
Then go. What are you waiting for?
Mia, I'll fix this. Wait for me. Just a little longer, I swear.
Okej.
Fuck.
Wyjaśnienie. Ale nie mówcie, że gra od nowa, nie?
You can't run away from this.
Wow. Takie mocne zakończenie chyba bym powiedział. O wow. Ale to chyba było złe zakończenie. To było złe zakończenie i jeszcze chciałbym wam przedstawić dobre zakończenie, bo wiem, jak zrobić lekarstwo, tylko myślałem, że najpierw trzeba znaleźć Mię, a potem dopiero zrobić lekarstwo. Bo dowiedziałem się niechcący, że lekarstwo można zrobić właśnie z tej ropuchy. Hmm. A. Zatrzymam na ten momencik, pokażę wam dobre zakończenie, zrobię to lekarstwo, nawet wam pokażę, jak je robię i ten... I zrobimy jeszcze raz zakończenie. Bo mi to nie da spokoju, jak nie zobaczę dobrego zakończenia i mam nadzieję, że wy też, więc zrobimy dwa zakończenia w jednym odcinku, więc e, wracam za momencik. Okej, moi mili, o te żabki właśnie mi chodziło, ale właśnie jak je zgarniemy, to dostajemy osiem aż trucizny i właśnie nie myślałem, że one aż tak będą e, miały wpływ na to wszystko, ale zaraz ogarniemy. Teraz wam pokażę, że właśnie o to chodzi, że tą żabkę, jak damy tu, właśnie dzięki tej żabce, powinniśmy zrobić lekarstwo. No tak czytałem, że to powinno nam przynieść właśnie dobre zakończenie. No i oczywiście mamy lekarstwo.
This can't be true. Mia, I found it. Answer, please. I have a cure. Come on. God damn it, speak to me.
Okej, i tak mamy lekarstwo. Okej, coś tu dalej piszę.
Uważam, że barbarzyństwo podawanie dzieciom trucizny, ale w ten sposób... Um... Okej, no właśnie. I teraz spotkamy się właśnie już, jak będzie wybór przy mi tego lekarstwa. Bo podejrzewam, że reszta będzie to samo. Więc do zobaczenia za chwilę.
Are you?
Okej, moi mili, jesteśmy tutaj z powrotem, gdzie będziemy mieli
What happened?
You didn't listen, did you?
wybór i zobaczymy, co się teraz stanie, gdy wybierzemy, gdy mamy lekarstwo.
I... I don't understand. Why are you here?
I told you already.
Właśnie mam nadzieję, że to będzie właśnie teraz dobre zakończenie.
I begged you to end it, but you didn't listen. You never do. Was it worth it? Did you get what you wanted?
Tak, mam lekarstwo.
Yes. I have the cure, and now I know where to find you.
Then go. What are you waiting for?
Okej. Okej. Czyli jak mam lekarstwo, to gra się nie kończy. O, proszę. Czyli co teraz mam zrobić? Hmm. Notatnik. Znajdź lepszy sprzęt. Wróć na lotnisko. Aha, musimy wrócić na lotnisko. No okej, ja sobie szybciutko wrócę na to lotnisko. Zapiszę sobie tylko. No, dla was to będzie chwilka, moment. Ale dla mnie to będzie troszeczkę więcej. Więc yy, widzimy się na lotnisku. Moi mili, nie uwierzycie, ale właśnie yy, cofnąłem sobie grę, wczytałem, żeby wam to pokazać, bo okazało się, że nie musiałem <laughs> przejść za naprawdę tej długiej, dużej odległości, żeby dojść na lotnisko.
Tower, come in.
Mój bohater automatycznie sam tam się teleportował.
This is Jake Higgins. I got it.
I zobaczmy tą końcówkę.
I got what everybody's been looking for.
Did I... Did I hear you correctly? Say again, over.
Yes. Yes, you heard me right. I have the cure.
Uh, a, a cure? Oh my God, are you certain? I'll send somebody right away. You know how hard it is to get permission these days? Christ. Is this really over?
Just hurry.
No i teraz mamy dobre zakończenie. Chyba. Zobaczymy.
I wanted to say goodbye to you.
You think I'm still waiting for you?
I have to believe that. I mean, I'm only alive because of you.
You know, you could always come back to me.
I really hope that this won't be necessary.
O, jest samolot.
Hey, Mia. Thank you.
Goodbye, mi amor.
Czyli ona umarła. Z tego wynika. A lekarstwa szukaliśmy chyba prawdopodobnie na tego wirusa. Tak mi się wydaje. No i macie dwa zakończenia, jak złe, jak i dobre. Pewnie zastanawiacie się, co sądzę o tej grze od Creepy Jar. Moim zdaniem naprawdę Polacy się spisali. System gry naprawdę nie dawał mi się we znaki, był naprawdę świetny. Chociaż czasami się zdarzały te wkurzające bugi typu, że nie mogłem się obudzić, ale to zostało już naprawione w kolejnych patchach, tak samo jak klatki F P S-ów na początku, jak nagrywałem pierwszy odcinek, było tragicznie po wypuszcz- wypuszczeniu gry w premierę, ale potem już z każdym patchem było coraz lepiej i coraz więcej błędów zostawia- zostało naprawione. Co mogę jeszcze o niej powiedzieć? System przetrwania, kurczę, ten system przetrwania był, jest świetny w tej grze. Jeszcze w żadnej grze survivalowej nie spotkałem się z tak zróżnicowanym właśnie systemem przetrwania, typu właśnie, że nasze jedzenie jest podzielone na mikroskładniki i tak dalej, różne możliwości właśnie pozyskiwania wody, jak i pożywienia. Właśnie też sadzenie sobie tych roślinek, żeby mieć i tak samo te różne y, obrażenia typu właśnie od trucizny, musimy od trucizny użyć innych y, roślin czy tam lekarstw, a czy tam ugryzienie, głębokie rany, pasożyty, że możemy się zatruć pokarmowo i wtedy nic nie możemy jeść. No, te szczegóły przetrwania zostały świetnie, naprawdę świetnie pokazane w tej grze. No, nie mogę nic więcej, kurczę, jakby wam doradzić. No, naprawdę gra jest warta zakupu i zagraniu samemu, przetestowaniu jej. No, byliście ze mną przez całą tą historię, mam nadzieję, że wam się podobało. No jeszcze raz mogę wam serdecznie polecić tą grę, jeżeli ktoś kupi i będzie chciał ze mną grę, zagrać w trybie wieloosobowym, jak najbardziej yy, wrócę do tej gierki.
Mam nadzieję, że Creepy Jar zrobi może kolejną część, albo bardzo, nie wiem, podobną. No podobnej bym nie chciał, bo byłby to odgrzewany kotlet, ale widzę, że to studio ma potencjał i naprawdę robią świetną, no to była chyba ich nawet pierwsza gra, zrobili świetną grę, która naprawdę mi się podobała i każdemu będę ją ym, polecał. Yy, co jeszcze mogę tu dodać? A, no moja ocena, no dam dziewięć i pół, no bo niektóre bugi mnie naprawdę zdenerwowały, ale to moja jedyna, jedyna tamte lekkie wady, ale dziewięć i pół, naprawdę świetna muzyka, grafika i gameplay. Wszystko na wysokim poziomie, jak Polacy widać, znowu się świetnie spisali. A tymczasem wam dziękuję bardzo za uwagę, no i do zobaczenia w kolejnej serii. Będę musiał znaleźć jakąś gierkę, która zastąpi nasze kochane Green Hell. No a tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę. Jeżeli wam się podobała ta seria, yy, zostawcie łapkę w górę, yy, subika na dole. No i trzymajcie się, do następnego razu.